Cześć wszystkim! Dziś zabieramy Was na krótką wycieczkę do Sirmione. Jest to nasz ostatni dzień nad jeziorem Garda. Pokażemy Wam dziś nie tylko urokliwe miasteczko z charakterystycznym zamkiem, ale także kemping, na którym mieszkaliśmy przez ostatni tydzień, więc zostańcie z nami do końca. Sirmione znajduje się około dwadzieścia kilometrów od kempingu Piantelle. Możemy się tu dostać autobusem, autem lub promem. My tym razem postanowiliśmy przyjechać autem, co później uznaliśmy za błąd. Ostatnie parkingi znajdują się tuż przed samym mostkiem do zamku, ale są bardzo oblegane i ciężko tam o wolne miejsce. Godzina postoju kosztuje dwa pięćdziesiąt. Na teren Starego Miasta możemy wjechać tylko wtedy, gdy jesteśmy gośćmi jednego z tamtejszych hoteli. Ze względu na dużą ilość turystów oraz brak miejsc zostawiliśmy auto już dużo wcześniej i postanowiliśmy zrobić sobie mały spacer do zamku. Tuż przed zamkiem mijamy stoiska z owocami, serami i świeżą lemoniadą. Do zamku prowadzą dwa mosty, ale jeden z nich jest już tylko ozdobą. My korzystamy z Ponte Lavatio di Sirmione. Sirmione to niewielkie miasteczko w południowej części jeziora Garda, położone na najdalej wysuniętym półwyspie. Historyczne centrum oddzielone jest od reszty cypla fosą, która biegnie dookoła zamku. Na starówkę wchodzimy przez historyczną bramę zamku Scaligerich. Po przekroczeniu bramy miasta od razu dostrzegamy po prawej stronie ogromną kolejkę turystów, która czeka na wejście do zamku. Koszt za wejście to sześć euro za bilet normalny oraz trzy euro bilet ulgowy, lecz w każdą pierwszą niedzielę miesiąca wejście jest bezpłatne. Castello Scaligero to zamek, którego budowę rozpoczęto w tysiąc dwieście siedemdziesiątym siódmym roku. Wzniesiono trzy narożne wieże obserwacyjno-obronne, a od lądu oddzielony jest fosą. W przeszłości można tu było wejść tylko przez most zwodzony. Natomiast położenie zamku w tym miejscu miało znaczenie strategiczne, ponieważ bronił on wejścia na cały półwysep. W głównej sali na zamku znajdują się eksponaty z czasów średniowiecza, lecz największą atrakcją turystyczną jest tu możliwość wejścia na wieżę i zrobienia pamiątkowych zdjęć oraz podziwiania panoramy jeziora Garda i całego Sirmione. Niestety kolejka jest ogromna, a my niedawno rozpoczęliśmy ten piękny dzień i postanowiliśmy najpierw wśród klimatycznych uliczek znaleźć lokal, w którym będziemy mogli zjeść pyszne śniadanie. Po krótkim spacerze to się udało, ponieważ w ten ostatni dzień nad Gardą nie mogliśmy odmówić sobie włoskich pyszności. No i zatrzymaliśmy się w restauracji Cristallo. Kochanie, zadowolony?
Ja.
<laughs> Zaraz się okaże, bo czekamy właśnie na nasze zamówienie.
Nasze śniadanko o dwunastej.
Tak. <laughs> Właśnie przyszła pierwsza część, czyli kawki i kola.
Smacznego. Dostaliśmy nasze włoskie śniadanko. Ja mam bruschettę z salami i gorgonzolą, a Bartek ma z prosciutto, pieczarkami i również gorgonzolą. Wygląda i pachnie pysznie. I zjedliśmy pyszne śniadanko, dwie bruschetty, dwie kawki i jedna Coca-Cola. Zapłaciliśmy dwadzieścia sześć euro, ale było bardzo, bardzo dobre.
Dokładnie.
Także polecamy tutaj wpaść przy okazji. Postanowiliśmy skorzystać z jednej z atrakcji, a mianowicie z dwudziestopięciominutowego rejsu wzdłuż, y, półwyspu, który kosztuje nas dziesięć euro za osobę. I jest to bardzo fajna atrakcja w tym momencie, zwłaszcza dla nas, że nie musimy długo czekać, bo za pięć, maks dziesięć minut będziemy wypływać.
Dokładnie.
A dla nas jest to ważne, że nie trzeba długo stać w kolejkach i czekać. Także czekamy na naszą łódkę i będziemy ruszać. Oprócz rejsu, który my wybraliśmy, jest tutaj możliwość też skorzystania z rejsu wieczornego, gdzie trwa on czterdzieści pięć minut i zaczyna się o dziewiętnastej piętnaście plus minus. I bilet kosztuje na niego dwadzieścia euro od osoby, ale w tej cenie mamy jeszcze lampkę Prosecco. Także też fajna alternatywa, jeżeli ktoś jest tutaj dłużej. Po kilku minutach oczekiwania nadszedł czas na nasz rejs. Atutem tej łódki jest to, że jest niewielka z bardzo małą ilością osób, co pozwala nam w spokoju i miłej atmosferze podziwiać piękne widoki od strony wody. Dużym plusem tego rejsu jest fakt, że sternik w czasie wycieczki zatrzymuje łódkę i opowiada ciekawostki o tym regionie, jak również o miejscach, które aktualnie widzimy. Już przy pierwszym postoju mamy możliwość z oddali dostrzec żółty dom, w którym mieszkała Maria Callas, słynna piosenkarka. Słynna śpiewaczka operowa mieszkała tu w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt drugi do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewiąty. W tym czasie była żoną Giovanniego Battisty Menechiniego, nazywano ją primadonną stulecia. W latach pięćdziesiątych występowała w operze La Scala w Mediolanie. Willę w Sirmione otrzymała w prezencie właśnie od swojego męża. Natomiast w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku poznała Aristotele Onassisa i już nigdy nie wróciła do Sirmione. Kolejnym budynkiem, który możemy zobaczyć, są termy Aquaria. Jest to wyjątkowe miejsce, ponieważ możemy tam korzystać z basenów z wodą termalną. Jeśli chodzi o ceny i godziny otwarcia, to najlepiej sprawdzić je na ich oficjalnej stronie. Znajdziemy tam spa oraz cztery hotele. Jest to ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych termalnego uzdrowiska, w tym między innymi baseny, jacuzzi, sauny, łaźnie. Skorzystamy tu również z zabiegów zarówno kosmetycznych, jak i zdrowotnych. Jest to miejsce, gdzie mamy okazję zaznać mnóstwo relaksu.
Podczas rejsu dowiadujemy się również wielu informacji na temat samego jeziora Garda. Jego maksymalna długość to pięćdziesiąt pięć kilometrów, natomiast szerokość to od czterech do dwunastu kilometrów, a maksymalna głębokość wynosi trzysta czterdzieści sześć metrów. Zaś linia brzegowa ma sto pięćdziesiąt osiem kilometrów długości. W związku z tym jest ono największym jeziorem ze słodką wodą we Włoszech. Wokół jeziora Garda znajduje się wiele miasteczek turystycznych i kurortów. Panuje tu łagodny klimat z śródziemnomorską roślinnością. Dla wielu turystów alternatywą jest wypożyczenie prywatnych łódek. Dzięki temu takie osoby mają możliwość zacumowania łódek w dowolnym miejscu na jeziorze i skorzystania z kąpieli w upalny dzień. Podczas takich prywatnych rejsów jeszcze przyjemniejsze jest podziwianie włoskiej natury. My tym razem możemy od strony wody zobaczyć najbardziej słynną plażę, czyli plażę Jamajka. Jest bardzo duża i oblegana, a woda ma tu przepiękny kolor i to właśnie stąd wzięła się jej nazwa. Skalne płyty nadają tej plaży niepowtarzalny klimat. A od naszego przewodnika dowiadujemy się, że na miejscu znajduje się bar, gdzie można coś zjeść, napić się i posiedzieć. Podobno w słoneczne dni kolor wody jest tu intensywnie niebieski. Tuż nad plażą widzimy ruiny Grotte di Catullo. To właśnie w tym miejscu podczas rejsu możemy zobaczyć ujście term, czyli wydobywające się spod wody bąbelki. To dzięki nim mamy tu wodę termalną, a na brzegu znajduje się pompa. Niestety nie udało nam się uchwycić ich na kamerze. Ostatnim i najważniejszym punktem podczas rejsu jest możliwość zobaczenia zamku z innej perspektywy, czyli od strony wody. Robi on na nas ogromne wrażenie, a dzięki uprzejmości naszego sternika, który składa daszek na łódce, możemy zrobić najlepsze i niepowtarzalne zdjęcia. Właśnie w tym momencie możemy podziwiać zamek w całej jego okazałości. Możemy tu zobaczyć wewnętrzny port otoczony starymi murami. Warto zaznaczyć, że ta twierdza nie jest jedynym zamkiem rodu Scaligerich w obrębie jeziora Garda. Drugi taki obiekt znajduje się w Malcesine. Jak już wspominaliśmy na początku filmu, to wieża i zamkowe mury są najlepszym punktem widokowym w Sirmione. Natomiast nasz rejs niestety powoli dobiega końca. Na koniec możemy z bliska zobaczyć most zwodzony, który nie jest już używany, jak również most, przez który wchodziliśmy na Stare Miasto. Jak widać, ilość osób kierujących się w stronę miasta jest ogromna.
Po wspaniale spędzonych dwudziestu pięciu minutach docieramy do portu i kończymy nasz rejs. To tu cumują promy, którymi również możemy dostać się do Sirmione. Kursują one w określonych godzinach między nabrzeżnymi miastami jeziora Garda. Jest to bardzo fajna alternatywa, ale nasz pobyt nad Gardą powoli dobiega końca i nie będziemy mogli już z tego skorzystać.
Zdecydowanie polecamy tą atrakcję. Dowiedzieliśmy się różnych ciekawostek na temat tego miejsca. Mogliśmy zobaczyć zamek, plażę z innej perspektywy, od strony wody. Pan jest bardzo sympatyczny, który w ogóle opowiada wszystko, więc naprawdę gorąco, gorąco polecamy to miejsce i tą atrakcję.
Dokładnie.
Jest super.
Zachwyceni z tej atrakcji ruszamy dalej zwiedzać. Ze względu na fakt, że przyjechaliśmy tu tylko na chwilę, to żeby nie tracić czasu i pięknej pogody, od razu ruszamy wąskimi uliczkami w stronę publicznej plaży. Po drodze mijamy urokliwy zaułek, który przyciąga uwagę wszystkich turystów. Charakterystycznym punktem po minięciu zamku jest również znak Kiss Please, który również skupia wokół siebie wielu ludzi. A my po kilku minutach docieramy do publicznej plaży, czyli Spiaggia del Prete. Mamy tu piękne widoki na jezioro, jak również bar, w którym możemy usiąść i napić się drinka. Plaża jest niewielka, kamienista i bezpłatna. Jak widać, wypoczywa tu wiele osób. A my spacerujemy dalej traktem nad wodą i łapiemy promienie słońca, których ostatnio nie mieliśmy zbyt wiele. I w taki sposób docieramy do plaży Lido delle Bionde. Jest to jedna z trzech popularnych plaży w Sirmione. I mamy tu absolutnie wszystko. Można wynająć leżaki, parasole, kajaki, rowerki wodne, suby. Jest również bar, restauracja i pizzeria. Jest to zdecydowanie największa i najlepiej zorganizowana plaża w Sirmione. Wejście do wody pokryte jest kamieniami, dlatego warto zabrać ze sobą specjalne buty do pływania. Warto zaznaczyć, że tuż obok plaży znajduje się darmowe źródełko wody termalnej, gdzie w sadzawkach możemy skorzystać z gorącej kąpieli. Możemy tutaj również relaksować się na pomoście, który nazywa się Pontile di Sirmione. Natomiast powyżej tej plaży znajduje się park. Jest to Parco Pubblico Tomelleri. To właśnie tu, w cieniu drzew oliwkowych, możemy rozłożyć koc lub usiąść na jednej z ławeczek, odpocząć w cieniu i podziwiać widoki.
Warto zaznaczyć, że oprócz zamku i traktu nad jeziorem, Sirmione ma do zaoferowania wiele ciekawych punktów, które warto zobaczyć. Nie wiemy, jak wiele miejsc uda nam się odwiedzić, ale osobiście postanowiliśmy kierować się przez park pięknymi dróżkami na sam koniec półwyspu. Po drodze mijamy kawiarnię, w której można usiąść i odpocząć. To właśnie w tej części znajduje się zejście na najbardziej malowniczą plażę, czyli Jamaica Beach. Plaża jest kamienista, a skalne płyty nadają jej niepowtarzalny klimat. Jeśli stan wody jest niski, to można na nich plażować. Plaża jest częściowo bezpłatna i wyposażona w leżaki do wynajęcia, znajduje się tu bar, ale niestety nie ma tu wypożyczalni sprzętu wodnego. Tuż nad nią znajdują się ruiny Grotte di Catullo, które mogliśmy podziwiać z łódki. Jest to kompleks archeologiczny uważany za najwspanialszy przykład rzymskiej willi znalezionej w północnej części Włoch. Aby tam wejść, trzeba zakupić bilet za osiem euro i podobno potrzeba godziny lub dwóch, aby zwiedzić całość. Kompleks ma obszar około dwóch hektarów i otoczony jest gajem oliwnym. Można tam spacerować, podziwiając widoki na jezioro Garda i ruiny starych murów oraz kolumnat.
Po przerwie na sesję zdjęciową idziemy dalej. Z tego miejsca właśnie y, odjeżdżają takie małe pociągi, autka, które za euro dwadzieścia zawiozą nas stąd na sam koniec, na pod plażę Jamajka lub właśnie tam, skąd możemy pójść, y, zobaczyć sobie muzeum jeszcze też. Tu jesteśmy.
Oprócz darmowych term nad jeziorem mamy możliwość skorzystania z term Aquaria. Je również widzieliśmy z łódki. Natomiast teraz znajdujemy się przy głównym wejściu. Jeśli ktoś spędza tu więcej niż kilka godzin, to warto tu zajrzeć. A my, mimo doskwierającego upału, ruszamy dalej włoskimi uliczkami i docieramy ponownie na Starówkę. Centrum jest pełne kwiatów, zieleni i drzewek. Na kamieniczkach możemy dostrzec niezwykłą roślinność, która nadaje tylko uroku temu miejscu. Starówka to kilkanaście uliczek rozciągających się pomiędzy dwoma brzegami jeziora. Znajduje się tu kilka placów, dwa kościoły i mnóstwo urokliwych zaułków. Piazza Flamina to niewielki plac z palmami i widokiem na jezioro. Znajdziemy tu sporo kafejek ze stolikami na zewnątrz, restauracji oraz lodziarni.
Charakterystycznym miejscem jest tu również Piazza Giosuè Carducci, czyli reprezentacyjny plac miasta tuż obok zamku. Znajduje się tu miejsce, skąd odpływają promy, ale możemy tu również dostrzec pastelowe kamienice, restauracyjne ogródki i palmy. My kierujemy się już w stronę auta, ponieważ po powrocie na kemping chcemy na koniec skorzystać jeszcze z kąpieli w jeziorze i cieszyć naszymi ostatnimi chwilami w tym miejscu. Ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie skusili się na koniec na coś pysznego. Tym razem padło na mocne orzeźwienie. Przed wejściem do zamku stoi zielona budka obwieszona cedrem. Oferuje ona przekąski ze świeżych owoców oraz soki. My zakupiliśmy przepyszne lemoniady w cenie czterech euro za sztukę. Na tym kończymy zwiedzanie Sirmione i zapraszamy na kemping.
Korzystając z wolnej chwili postanowiłam nagrać dla Was kemping, na którym się teraz znajdujemy. Jest to camping Piantelle. Jest dosyć spory. Tutaj mamy właśnie budynek recepcji zaraz na wejściu. Czynny jest od godziny ósmej rano do dwudziestej trzeciej, a wjazd i wyjazd z kempingu jest możliwy od siódmej do dwudziestej trzeciej. W pozostałych godzinach brama jest zamknięta, a na recepcji jest ktoś od ósmej do dwudziestej. Tu załatwiamy wszelkie formalności. Minusem jest tego kempingu na pewno to, o czym się właśnie przed chwilą dowiedziałam, że jeżeli chcemy wyjechać stąd w środku nocy, no to niestety auto musimy zostawić za bramą, ze względu na to, że inaczej tutaj nam się wjazd, wyjazd nie otworzy. I jeżeli chcemy odzyskać depozyt, który zostawiliśmy, no to możemy wyjechać o ósmej rano stąd dopiero, jeżeli ktoś sprawdzi domek i wszystko będzie z nim w porządku. Lub druga wersja jest taka, że możemy zapłacić trzydzieści euro za sprzątanie i wtedy możemy opuścić kemping o której porze tylko chcemy. I kemping jest podzielony na kilka stref. My osobiście nocujemy w tej niebieskiej. Tutaj znajduje się miejsce do czyszczenia swoich kamperów. Kemping znajduje się w miejscowości Monica del Garda i jest położony nad samym jeziorem, skąd mamy możliwość wyjścia przez bramę od razu nad jeziorko. W kempingu znajduje się kilka miejsc z sanitariatami, gdzie możemy wziąć prysznic, umyć naczynia, skorzystać z toalety. Tuż przy wjeździe, niedaleko od wjazdu, od recepcji znajduje się boisko do gry oraz miejsce na grilla, z którego można sobie skorzystać. Zaraz Wam pokażę sanitariaty tutaj na początku, ale najpierw skorzystamy tu z mapki, żeby zobaczyć, jak jest podzielony kemping.
O, proszę. Tu jest jezioro, tu są dwa zejścia. My akurat nocujemy tu, w tych domkach, a tu są inne parcelki. Proszę, cały rozkład. Tutaj mamy oczywiście też baseny dwa i sklep. Tu jest recepcja. Idziemy zobaczyć sanitariaty. Mamy możliwość oczywiście zrobienia prania tutaj za opłatą pięć euro. Tu jest część męska, więc nie będziemy wchodzić, bo oczywiście Bartka nie ma z nami. Idziemy z drugiej strony do damskiej. O, jest akurat wolne. Tu jest toaleta. A tak wyglądają prysznice w tej części. Jeszcze nie spotkałam się z tym, żebyśmy mieli tutaj problem z kolejkami do pryszniców. Raczej z reguły było luźno ze względu na ich ilość. Tutaj są miejsca parkingowe, możemy rozbić po lewej i po prawej stronie namioty. A przed nami widać basen. Ale do basenu podejdziemy z drugiej strony, żeby go lepiej pokazać. Przy basenie mamy możliwość rozłożenia leżaczków tutaj na trawce lub tu w środeczku. Basen ma głębokość metr czterdzieści, metr sześćdziesiąt, więc można swobodnie sobie popływać. A drugi jest dla dzieci, tam z tyłu mniejszy. Przy basenie znajduje się również mały bar. Możemy się tu napić kawy, piwko lub coś zjeść. I na naszym kempingu znajduje się również mały sklepik. Wszystkie najważniejsze artykuły są w nim dostępne, ale należy pamiętać, że po południu jest przez kilka godzin zamknięty ze względu na siestę. Tu znajdują się obok basenu mamy domki. Są fajne, bo są przestrzenne z tarasami, ale już na większą ilość osób. My musieliśmy wybrać coś mniejszego ze względu na to, że podróżujemy tylko we dwoje. Tu również są parcelki na namioty. Mamy tutaj również mały kącik dla dzieci.
Tutaj zaraz po lewej stronie za żywopłotem są huśtawki. Zaraz wam je pokażę i możliwość zagrania w piłkarzyki i w ping-ponga. Na kempingu jest również restauracja z bardzo dobrymi drinkami. Mamy tutaj właśnie restaurację, a tutaj tarasik od niej i scenę, gdzie są różne atrakcje wieczorami. Tam możemy z tyłu zagrać sobie w ping-ponga lub dzieci mogą się pohuśtać na huśtawkach. A my idziemy w dół w stronę jeziora. Tutaj również przy restauracji znajdują się parcelki z domkami i mamy po drodze kolejne sanitariaty. Więc naprawdę wszystko jest tutaj fajnie rozplanowane. I od restauracji na wprost mamy bezpośrednie zejście na pomost i do jeziora. A po drodze cały czas mijamy parcelki z domkami. Jak również schodząc tutaj niżej mamy sanitariaty kolejne po naszej lewej stronie, z których my osobiście akurat korzystamy, bo są najbliżej naszych domków. Nasze domki charakteryzują się tym, że posiadają sypialnię, kuchnię i toaletę, ale nie posiadają prysznica, więc z prysznica musimy korzystać tutaj ogólnodostępnego. A tu jest pierwsza linia, gdzie są rozstawione kamperki i przyczepy i mają najlepszy widok, bo centralnie na samo jezioro.
Minusem tego kempingu jest również ograniczona ilość internetu. Przy rejestracji dowiadujemy się, że mamy dostęp tylko godzinę dziennie do Wi-Fi. Jeśli chcemy mieć nieograniczony dostęp, musimy za niego dodatkowo zapłacić. Niestety jego jakość pozostawia wiele do życzenia.
A ja teraz kieruję się do naszego domku. I przejdziemy obok właśnie tych sanitariatów, z których my korzystamy. To Wam pokażę je, jak wyglądają. Tutaj mamy umywalki, tu jest damska część. No i wiadomo, mamy prysznicę, a tam w dalszej części są toalety. I nasz domek znajduje się centralnie, w bardzo bliskiej odległości. Na lokalizację naszego domku nie możemy narzekać, ponieważ mamy bardzo blisko do pryszniców, jak również do zejścia do wody, ponieważ drugie zejście znajduje się tam na wprost. Tu jako pierwsze stoi nasze autko. Jest i osoba, która uciekła przed nagrywaniem i smaruje się olejkiem. A to nasz domek, który pokażę Wam za chwilę. Ale najpierw muszę zwrócić uwagę, że przechodząc koło naszych domków, tutaj mamy drugie bezpośrednie zejście do wody.
Tutaj będzie je widać. O, i tędy również są wodowane łódki.
Jeśli chodzi o domek, to na zewnątrz mamy mały tarasik ze stolikiem i czterema krzesełkami, grillem oraz suszarką na pranie. Natomiast w środku znajduje się jeden pokój, w którym mamy rozkładaną kanapę dwuosobową. Do tego mamy kuchnię. Jest ona dość dobrze wyposażona, jeśli chodzi o garnki, sztućce i talerze. Jest również lodówka, ekspres do kawy, ale kuchenka ma taki minus, że nie działa zapalnik i trzeba mieć swoją zapalniczkę, żeby ją odpalić. Do tego trzeba mieć również swoje środki czystości, typu płyn do naczyń, gąbka do zmywania, filtry do ekspresu, worki na śmieci. Nic nie jest tu dostępne. Wszystko trzeba mieć swoje. Znajduje się tu również sypialnia z dwoma pojedynczymi łóżkami, których nie można ze sobą połączyć. Dodatkowo trzeba zaznaczyć, że jeśli chcemy mieć pościel, to możemy ją wypożyczyć w recepcji i zapłacimy za nią dwadzieścia cztery euro za dwie osoby i za tą kwotę dostaniemy dwie małe poszewki plus dwa prześcieradła. Do tego w domku znajduje się jeszcze mała toaleta z umywalką. I tak jak wspominałam, nie mamy prysznica, musimy korzystać z tych ogólnodostępnych, ale dużym atutem tego domku jest to, że posiada klimatyzację.
Ogólnie jesteśmy zadowoleni z położenia, z lokalizacji tego kempingu. Jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne, no to niestety nam nie do końca odpowiadają ze względu na to, że nie możemy się jutro swobodnie wymeldować o piątej rano. No ale niestety nie można mieć wszystkiego. <laughs> Także zapraszamy do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Pa!